Siemanko, siemanko, z tej strony Szymek Gaming w trzecim odcinku. Za, za odcinkiem sprzedałem bizona. I dzisiaj sobie pooglądamy nowego, ale w następnym odcinku chyba go już kupimy. Nie wiem jeszcze, ale na razie jedziemy oglądać. Jedziemy bardzo daleko, więc musicie się na długą trasę przygotować. Ja na razie nie będę gadał. Jesteśmy już na miejscu. I za chwilę obejrzymy tego potwora. No w tym odcinku tylko go obejrzymy i w następnym może jeszcze go kupimy. Nie wiem, wiecie. Powiedział, że gościu tu będzie za chwilę, że ja mam poczekać. Za chwilę wejdzie. Kurczę, miałam zgasło. Hmm. No taki czerwoniutki. No cały czerwony. Kurczę, jakiś stan ma słaby. Stan ma dobre, ale te felgi mi się nie podobają. Chyba go przemaluję.
Czekaj. Może to kupię? Może? Nie. Chcę zobaczyć. Potem lasek to. Co tu jest? Zobacz. O. Jest. Ciągnik i prasa kompletnie. Tylko, że go napiszę tam z daleki są. No dobra. No, nie chcę przeszkadzać, tylko że... No, na dzisiaj to będzie koniec w tym odcinku.